Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że spotkamy się w dobrych samopoczuciach i jeszcze w lepszych zdrowiach. Kazałem Państwu trochę czekać na moją rozmowę o epizodzie 5 The Last of Us. Mam nadzieję, że Państwo tęsknili bardzo. <laughs> Trochę jestem do tyłu tym razem, bowiem epizod swoją premierę miał w piątek, w nocy z piątku na sobotę chyba, jeżeli brać pod uwagę polski czas. Z mojej perspektywy miałem przyjemność i okazję obejrzeć ten odcinek wczoraj i przyjemność dlatego, że wiele rzeczy się potwierdziło. W zasadzie jedna bardzo ważna, o której mówiłem, z Borysem rozmawialiśmy o czwartym epizodzie. O tym piątym też powinniśmy porozmawiać, o ile moja sytuacja na to pozwoli, bo ta się skomplikowała, nie jestem pewny, czy uda się dzisiaj podcast zrealizować. Jestem aktualnie jedynym opiekunem pięciolatki. Fakt, że ona daje mi nagrywać, świadczy tylko i wyłącznie o jej niezwykłej cierpliwości jak na pięciolatkę. Moja żona jest teraz zajęta sprawami rodzinnymi, więc trochę więcej niż zazwyczaj domu na mojej głowie zostaje. Więc może być ciężko z tym podcastem. To dla Państwa, którzy by czekali akurat, bo zakładam, że część z Państwa ma ochotę nas posłuchać razem. Opowiadałem w czwartym epizodzie, że w zasadzie Henry i Sam, którzy są bohaterami tej opowieści, nie wiadomo jakim cudem znaleźli Ellie i Joela. Ten cud został wyjaśniony bardzo dokładnie w epizodzie piątym, ponieważ Henry i Sam, zaczniemy sobie trochę od tego, co tam się działo, żeby Państwu przypomnieć, żebym ja sobie też poukładał to wszystko w głowie. Henry i Sam odnaleźli Joela, odnaleźli Ellie w miejscu kompletnie nieprzewidzianym. To nie mógł być zbieg okoliczności i nie był. Henry i Sam obserwowali naszą dwójkę bohaterów, ponieważ dla nich była to jedyna nadzieja i szansa na ucieczkę z miasta. I dobrze kombinowali, bo się okazało, że Ellie i Joel są sprawni w tego typu sprawach i uciekli z miasta. Ale oczywiście to jest tylko i wyłącznie zarzewie całej historii, ten taki ogólny plan tego wszystkiego, bo dużo się działo w tym odcinku. Ta akcja była skupiona tylko na tej czwórce bohaterów, którzy przemieszczali się przez miasto i to poczucie zagrożenia jest ogromne i historia jest też ciekawa. To, co bardzo mi się podoba w The Last of Us, to to, że z reguły mamy takie poczucie, że historia jest dobra, kiedy postacie są wielowymiarowe. Przez wielowymiarowość często rozumiemy to, że każdy bohater jest trochę zły, że łatwiej, że do pewnego stopnia rozumiemy tego typu sytuacje, że znaleźliśmy się w świecie po kataklizmie i każdy musi robić rzeczy haniebne, bo żeby przetrwać. Tymczasem ta historia trochę mnie wzięła z zaskoczenia i myślę, że bierze nas z zaskoczenia, że w tej historii każdy jest trochę dobry i że tak naprawdę skupiamy się na tym, że nawet te postacie, które robią złe rzeczy, mają jakieś uzasadnienie do czynienia zła, to co nie jest żadnym usprawiedliwieniem, ale mają jakieś uzasadnienie i chcą być dobre i są gdzieś tam w głębi dobre, ale rzeczywistość ich zmieniła.
I to jest coś, może to jest dokładnie ta sama historia, może nie ma znaczenia, czy ktoś jest tak naprawdę zły, czy jest dobry, skoro postępuje w konkretny sposób. Oceniamy ich zachowanie i na podstawie tego wskazujemy, kim są, ale film nie dzieli bohaterów na złych i dobrych. Dzieli bohaterów na tych, którym towarzyszymy i którzy przetrwają, albo i nie, i na tych, którzy nie przetrwają, bo są po drugiej stronie barykady. Tak się akurat pechowo dla nich złożyło. No i tą postacią, która tym razem jest po stronie barykady, jest Caitlyn i są jej ludzie, ale ona wiele przeszła i jej działania mają uzasadnienie, chociaż okrucieństwo, nienawiść, chęć zemsty to jest coś, co pchają do przodu w sposób niewłaściwy i jest ostatecznie efektem, przyczyną katastrofy. Ale są zrozumiałe te motywacje. By wrócić do tej całej opowieści i z czego to się wszystko wzięło. Sam opowiada, nie sam, Harry opowiada Joelowi swoją historię. Ma brata. Brata, który ma na imię Sam, który jest głuchy, który tam chyba jest wspomnienie o białaczce, że zachorował ciężko i groziła mu śmierć, a w związku z tym, że on tego brata kocha, on jest taką jedyną osobą dla niego, nad którą może się, nie wiem, którą może się opiekować. Bo to też jest ważny wątek tej całej opowieści, dlatego trochę błądzę wokół tego. Każdy z tych bohaterów w tej opowieści ma kogoś, kim chce się zajmować i ten ktoś stanowi dla niego cel i bez tego celu życie nie ma sensu. Tak jak dla Joela już od paru odcinków jest taki silny nacisk na to, że Ellie staje się celem dla Joela. My, znając historię gry, rozumiemy, dlaczego tak ważne jest to, by widz uwierzył, jak wiele dla Joela Ellie znaczy i jak wiele musi dla niego znaczyć. Ale by nie wyprzedzać faktów, bo ktoś mi też napisał bardzo sensownie, że nie każdy z moich widzów oglądał Gra w grę, więc dla niektórych pewne rzeczy, które wydarzą się w przyszłości, są niespodzianką. Więc tej przyszłości nie chciałbym Państwu rujnować. Tak czy inaczej ta relacja jest bardzo ważna. I te relacje, które napotykamy po drodze, trochę potwierdzają, że celem w życiu jest opieka, może być opieka nad drugim człowiekiem. I w takim świecie, gdzie jest kataklizm, ta opieka nad drugim człowiekiem może być czymś niezwykle ważnym, wręcz gwarantem jakiegoś sensownego istnienia. Ale wracając do historii, po raz kolejny ja wracam cały czas do jakiejś historii, a potem się zabawiam w dygresję. Wracając do historii Sama i Henry'ego, Harry'ego. Harry czy Henry to jest coś, co będzie mi umykało cały czas. Harry'ego. To Harry wie, kto jest przywódcą ruchu oporu w tym mieście rządzonym przez Fedrę i wydaje tego przywódcę, mimo tego, że wie, że ten przywódca jest ktoś kimś bardzo dobrym, kimś godnym podziwu, kimś, kto ma dobre cele i dobrze je realizuje, chociaż nie osiąga skutku ostatecznie.
I zdradza tego przywódcę ruchu oporu Fedrze, co oczywiście efektem tego jest śmierć tego przywódcy, a tak się akurat składa, że ten przywódca jest bratem Caitlin. A to z drugiej strony uruchamia lawinę, taką charakterystyczną chyba dla opowieści z męczennikiem, że jeżeli masz wroga, którego chcesz pokonać, to czasami zabicie go spowoduje, że ludzie, którzy za nim stali, nabiorą nowego rozpędu. Uznają, że teraz przebrała się miarka. Fedra z tego przywódcy ruchu oporu zrobiła męczennika i to męczeństwo doprowadziło do tej rewolty i do wybicia wszystkich żołnierzy. No to było bardzo brutalne, zresztą cała opowieść, cały piąty epizod zaczyna się od tego buntu, od tej rewolty. Oczywiście Fedra od początku do końca jest chyba określana mianem tego głównego złego, który czyni najgorsze rzeczy, czyli ta taka przywództwo wojskowe albo władza wojskowa, która jakkolwiek by na to nie patrzeć, zawsze w każdej historii zamienia się w coś złego. Żołnierze nie są stworzeni do tego, żeby rządzić cywilami. Żołnierze są stworzeni do tego, żeby chronić cywili. Kiedy te zasady się zmieniają, kiedy obowiązki się zmieniają, to dochodzi do rzeczy okropnych. To cywile muszą sprawować kontrolę nad wojskiem. W innym przypadku to jest inna mentalność, inna moralność, inne rzeczy się liczą. Przetrwanie za wszelką cenę kosztem człowieczeństwa jest czymś na porządku dziennym z wojskowego punktu widzenia, przynajmniej w popkulturze. Nie wiem, jakby to wyglądało w rzeczywistości. Musielibyśmy to zobaczyć, a podejrzewam, że gdybyśmy się tak rozejrzeli po świecie, to jest kilka takich rządów, które powstały na skutek buntu wojskowego i nie sądzę, żeby to w jakimkolwiek przypadku skończyło się dobrze. Więc to tak, Fedra to trochę potwierdza w tej całej opowieści. Ale też ten cały bunt pokazał, że mimo tego, że ten przywódca ruchu oporu był człowiekiem szlachetnym i godnym naśladowania, to jego siostra jest kimś, kto poprowadziła ten bunt do przodu i to zaowocowało sukcesem. I teraz no pytanie oczywiście, które my sobie musimy zadać jako widzowie, czy to okrucieństwo, które ona przejawia i czy ścieżka, którą obiera, jest właściwa. I ona oczywiście też ma rozterki. To jest też ciekawe w tej postaci, że ona wydaje się być osobą niezwykle łagodną, o niezwykle łagodnym charakterze, mówi takim spokojnym głosem. Nie widać w niej agresji. Powiedziałbym, że ten jej spokój wręcz psychopatyczny się wydaje, że w jej życiu wydarzyło się tak wiele okrutnych rzeczy, że ona wydaje rozkazy zabicia grupy ludzi, tak jakby informowała, że będzie dzisiaj smarowała chleb masłem. Dla niej to nic nie znaczy, nie wzbudza żadnych emocji. Ale ona wie, że to, w jaki sposób postępuje, że jej brat, który był dla niej taki ważny, tego by nie pochwalał. I wie, że to jest ścieżka, która być może w jej mniemaniu nie doprowadzi do katastrofy, bo ona tego nie wie, ale nie jest tą ścieżką, którą brat by preferował. Ale też ludzie, zwłaszcza ten człowiek, który dowodzi chyba oddziałami pod jej kontrolą, mówi jej wprost, że To nie brat zmienił tą rzeczywistość, to ona zmieniła tą rzeczywistość. I że to okrucieństwo stało się, to takie spokojne okrucieństwo, stało się sposobem na zmianę. Więc jako takie teoretycznie można zakładać, że jest dobre. I nie wiem, czy to ją utwierdza w myśleniu, że trzeba Harry'ego szukać, czy nie, ale ostatecznie ruszają za naszymi bohaterami. A ci, oczywiście to jest też taki, to jest taka, dla naszej czwórki bohaterów, tym razem czwórki, ta cała opowieść jest przez długi czas pewną oazą spokoju. Mimo tego, że my czujemy pewne napięcie, ale tak naprawdę tam są rozmowy, od czasu do czasu jakieś żarty. Oni się wspierają, bo i Joel i Harry obaj się znaleźli w tej samej sytuacji. Obaj mają dzieci, którymi muszą się opiekować. I jest tam jakieś poczucie rozumienia. Oczywiście Joel sam przyznaje się do tego, że był kolaborantem i sam na początku reaguje bardzo ostro na to, ale po chwili zastanowienia mówi, no nie znam twojej sytuacji, nie znam twojego życia, nie powinienem oceniać. To mi się bardzo podoba, bo Joel jest postacią cichą i on jest chyba trochę inną postacią niż w grze. Na dobre i na złe. Wydaje mi się, że w grze on znacznie miał więcej do powiedzenia, miał znacznie więcej inicjatywy. Tutaj on trochę jest takim człowiekiem, który jest takim mężczyzną, który podąża trochę za kobietami. Rozmawiałem z moją żoną ten temat, bo też oglądamy, ja dwa razy oglądam ten serial. Raz sam, raz z moją żoną, chociaż tego odcinka nie oglądałem. I moja żona ma trochę zastrzeżenia wobec niego, że kobiety nim rządzą. To mnie zaskakuje, bo moja żona zdecydowanie ma skłonności do rządzenia w domu i ja od czasu do czasu ustępuję. Więc można by powiedzieć, że muszę rozważyć swoją postawę, ponieważ podziw mojej żony wobec mnie, ewentualnie, jeżeli jakiś jest, może stracić na wartości, jeżeli ja będę ulegał jej skłonnościom do rządzenia. Nie? No taki wniosek powinienem wyciągnąć. Ona uważa, że najpierw rządziła Tess Joelem, a teraz Joelem rządzi Ellie. Ale wydaje mi się, że w tym jest dużo więcej symbiozy, niż można by na pierwszy rzut oka patrzeć. Joel wie, kim jest, zresztą Billy w liście mu o tym napisał, że oni obaj są specyficznym typem człowieka, gdzie ich istnienie jest zależne od tego, kim mają się opiekować. I niech Bóg ma w opiece tego, kto stanie im na drodze. Taka jest cała konkluzja tej opowieści. I ja nie mam zastrzeżeń co do Joela, jako do osoby, która jest ważna w tej historii. To, co robi, jest ważne, ale przede wszystkim on jest taką opoką, trochę niemą tarczą wokół Ellie. I jako taki spisuje się wyśmienicie. I może taka jest rola mężczyzny w tym świecie. Nie? Że z jednej strony możemy sięgnąć po okrucieństwo, z drugiej strony możemy sięgnąć po opiekę nad kimś, posługując się dokładnie tymi samymi środkami. Więc sam Joel Ellie i Henry przemieszczają się przez to miasto, gdzieś tam rozmawiają ze sobą, poznają się, zwłaszcza Ellie i Sam, czyli ten chłopiec. No, podejrzewam, że on jest na pewno głuchy, być może także jest niemy, co w ogóle jakby szansa jego przetrwania w tym świecie bez starszego brata jest żadna. Ja cały czas zachodzę w głowę, że nawet jeżeli bratu uda się Sama uratować, to na dłuższą metę to nie ma przyszłości. Ten chłopak nie ma szansy przetrwać w świecie, w którym czasami zachowanie absolutnej ciszy jest gwarantem przetrwania. On, jako że nie słyszy nic, no to nie ma szans. Nie ma absolutnie żadnych szans, żeby zachować się cicho. I to jest coś, co gdzieś tam w pewnym momencie staje się ważną częścią tej opowieści, trochę narracji. I oni też przechodzą przez podziemia, podziemia, które mają być wypełnione zarażonymi, ale nie są. Sam Henry też o tym wie, że Fedra oczyściła te podziemia i można tamtędy bezpiecznie się przemieścić i dzięki temu udaje im się uciec poza miasto, ale nie za daleko. W pewnym momencie trafiają na snajpera, który stara się ich powstrzymać. Tak też się zastanawiałem, czemu ten gościu do nich strzela? Przecież to absurdalne. Marnuje naboje, efektu żadnego nie ma, ale tak naprawdę ten facet na tej wieży miał tylko jedno zadanie. Trafić ich być może, jeżeli by się udało, ale przede wszystkim ich powstrzymać. Spowolnić za wszelką cenę. To nie był jakiś przypadkowy ziomek. On tam stał na tej wieży i pilnował. Pilnował tego miasta prawdopodobnie na polecenie Caitlyn. No i okazuje się, że miał przy sobie krótkofalówkę, porozumiewał się z ludźmi z miasta i jedzie ta cała kawaleria z pługiem na początku. No i dochodzi tam gdzieś do walki do pewnego stopnia. No najpierw oczywiście Joel musi się udać do tego domu, z którego strzela snajper i go zabić, chociaż nie taki jest jego cel. To jest też to, że Joel robi wszystko, co tylko może, żeby powstrzymać się od zabijania. Po prostu ludzie nie dają mu nawet szansy, żeby tego nie robić. Ten snajper jest taki moment, że ten snajper widać, że się waha, co ma zrobić. Joel do niego mówi, proszę cię, nie rób tego, nie rób tego, proszę cię, no ze 3 razy. No ostatecznie jest strzał, no i wiemy, jak się potoczyła ta historia. Dzieciaki i starszy brat próbują dotrzeć tam do Joela, ale nadjeżdża ta kawaleria i zaczyna się straszna rozruba. W trakcie tego pościgu Joel strzela parę razy nieskutecznie, ale ostatecznie skutecznie do kierowcy tego pługu i pług wjeżdża w budynek, dochodzi do eksplozji, zapada się ziemia. I co się dzieje? Spod tej ziemi wyłażą hordy zarażonych. I między innymi jeden wielki, podły szkaradnik, który jest dużo potężniejszy od pozostałych. Zastanawiam się, jego chyba zrobili przy użyciu efektów praktycznych, połączyli to trochę z CGI. Trudno mi powiedzieć, czy on wygląda dobrze, czy on wygląda źle, no bo telewizor, na którym ja to oglądam, nie oferuje wysokiej jakości obrazu, więc jak dla mnie to wszystko wyglądało cudownie. Jest tam kilka takich momentów spowolnienia akcji i te spowolnienia, wydaje mi się, że tak specjalnie z premedytacją odbywają się na znacznie niższych klatkach.
Jak normalnie serial jest wyświetlany chyba w 25 klatkach, może w 30, ale sądzę, że w 25. Tak, jedna taka scena jest wyświetlana w 12 klatkach i widać te przeskoki, ale one też mają jakiś taki cel narracyjny. To też jest jakaś rzecz, która ma na nas zrobić konkretne wrażenie. To nie jest przypadek, że te klatki na sekundę tam spadają do takich poziomów. To jest jakiś taki efekt kinowy, który kiedyś był konieczny, ale wytworzył w nas widzach pewnego rodzaju skojarzenia i dlatego jest dzisiaj od czasu do czasu używany. Craig Mazin, który stoi właściwie za tą chyba... Bo jakby on jest też jest przede wszystkim reżyserem tej całej opowieści, ale on ma pewnie tą wizję, jak w jaki sposób film przedstawić. Podejrzewam, że Neil Druckmann bardziej stoi za historią i pewną spójnością gry. To są zgadywanki, ale podejrzewam, no Craig Mazin wie, co robi i tych środków używa od początku do końca z premedytacją. Jakby żeby wszystko było jasne, wszystkie niedociągnięcia, wszystkie niedoskonałości tego obrazu, to jak na razie ten serial udowodnił, że one nie są przypadkowe. Że to wszystko jest przemyślane bardzo dokładnie i że jeżeli na przykład jeden odcinek, czwarty, kończy się wątkiem, który dla mnie jest niezrozumiały, to odcinek piąty podejmuje ten wątek i wyjaśnia go w bardzo jasny sposób. Bo nie wiem, czy ostatecznie to powiedziałem, ale fakt, że ta czwórka bohaterów znalazła się razem, wynikała z tego, że Henry śledził Joela, że wiedział, gdzie oni są i wiedział, jak ich znaleźć. Więc nie przez przypadek trafili tam do nich pod koniec czwartego odcinka. Ale zanim dochodzi do wyjścia tych zarażonych z podziemi, to jest taka krótka rozmowa Henry'ego i Caitlin. I Caitlin mówi: okej, rozumiem, dlaczego to zrobiłeś. Wiem, wiem, tego nie musisz tłumaczyć, ale dzieci umierają każdego dnia. To jest to, jakby dla Sama, dla Henry'ego usprawiedliwieniem zdrady jest troska o Sama. Natomiast dla Caitlin jest coś, każdego dnia umierają ludzie. To nie jest powód jeszcze, żeby zdradzać. Że ona to rozumie, ale kara za to musi być i to jest coś, co ją popycha do przodu. Oczywiście my wiemy doskonale, że popycha ją do przodu ta silna potrzeba zemsty. No i jak powiedziałem na początku, to się kończy tragicznie, bo ci zarażeni w pewnym momencie wyskakują z ziemi, zanim dochodzi do konfrontacji między Caitlin i Henrym i się rzucają na tych żołnierzy, rzucają się na Caitlin i oni chyba wszyscy tam giną. Jakby nie widać tego, ale na początku stawiają jakiś opór, dopóki nie wychodzi z podziemi wielki, szkaradny paskudnik i nie załatwia tego głównego żołnierza Caitlin. Oczywiście Caitlin też kończy życie zabita przez dziecko, to znaczy zabita przez klikacza, w którego zamieniło się dziecko jakieś. Być może jest to jakiś, nie wiem, może jest to element jakiejś opowieści. Być może jest to jakiś element tej opowieści.
No ale to nie jest koniec historii, bo na skutek tego, co tam się wydarzyło, Sam zostaje ugryziony. I oni trafiają do jakiegoś motelu, trafiają do pokoju, dzieci są w osobnym pokoju, Joel z bratem starszym są w osobnym pokoju. Coś tam sobie rozmawiają, wszystko się skupia wokół tej przyjaźni, która się nawiązała między Samem i Ellie i tych rozmowach. Oni czytają tam komiksy, po drodze uciekając trafili na jakieś takie przedszkole gdzieś tam pod ziemią, gdzie ludzie się ukrywali pewnie przez jakiś czas. Tam jest dużo takiego właśnie spokoju, oddechu i jakiejś takiej szczęśliwości, ale cały czas wiemy, że to jest pozorne, że to jest tylko chwilowe i że skończy się tragicznie. Nawet jeżeli ktoś nie grał w grę i nie zna tej historii, to wyczuwa tam, jestem tego absolutnie pewny, że ta idylla musi się zaraz skończyć. Okazuje się, że Sam jest ugryziony. Ellie w takiej naiwnej wierze próbuje go nasmarować własną krwią, licząc na to, że ta krew jest lekarstwem, ale nie jest. Bo kiedy budzi się następnego dnia, to Henry już siedzi na łóżku i on, jako że on nic nie słyszy nadal, bo nawet jeżeli się zamieni w tego zarażonego, to nadal nie może reagować słuchem, no to siedzi tak i nic się nie rusza, nic nie robi. Dopiero w tym momencie, w którym Ellie do niego podchodzi, łapie go za ramię, to on się na nią rzuca. Wyskakują do pokoju, w którym Joel i Henry są. I tam dochodzi do takiej sceny, która jest bardzo zbliżona do tego, co było w grze. Henry wyrywa broń Joelowi i mierzy do niego, a tam Ellie próbuje walczyć z tym zarażonym młodszym bratem. I ostatecznie jakoś bardzo tak instynktownie Henry wyciąga broń i strzela w tego młodszego brata. Celnie, na szczęście, co zważywszy na jego <coughs> deklarację co do niechęci wobec przemocy, było zaskakujące i przede wszystkim było celne. W sensie, bo mógł postrzelić w każdego, tylko nie z tego brata. Ale strzela w tego brata i go zabija. To jest taki gwałtowny ruch i widać, że to jest coś więcej niż tylko rozważna decyzja, żeby zabić tego brata, przemyślana i trudna, ale taka gwałtowna, instynktowna, pozbawiona jakichkolwiek uczuć. Te uczucia pojawiają się po tym. No i oczywiście dla osób, które grały w grę, Henry przykłada pistolet do swojej głowy i strzela. I to tak się kończy ta opowieść. I jest to szokujące i dla Joela, i dla Ellie. Ilość okrucieństwa, z jakim musi się spotkać ta dziewczyna, jest ogromny. I to jest niezwykle mocna scena. Właśnie przez to, że tam nie ma żadnych zbytecznych słów. Wszystko dzieje się bardzo szybko, bardzo gwałtownie, ale bardzo, bardzo, bardzo prawdziwie. I te emocje są takie Jedyna rzecz, jaka tam, jedna kwestia, jaka zostaje wypowiedziana, to Joel, który mówi o mój Boże. I to jest wszystko. I tam więcej nie trzeba powiedzieć. Właśnie to jest dobrze, dobrze zagrana, dobrze przemyślana i dobrze zrealizowana scena, która wszystkich pozostawia zapadem szczęki, bo nic więcej nie trzeba było dopowiedzieć. Każde dodatkowe słowo by to zrujnowało. No i kończy się ta opowieść. Ostatecznie Joel i Ellie ruszają dalej. Jest tam jakiś pochówek tych ludzi. Ellie zostawia kartkę przepraszam na grobie, podejrzewam Sama, chociaż właściwie wiemy, że niczemu nie jest winna. Co mogła zrobić? Nic nie mogła zrobić. Może przeprasza, że zasnęła, kiedy Sam prosił ją, żeby go pilnowała, kiedy się będzie zamieniał w potwora, o ile będzie się zamieniał w potwora. I ruszają dalej. Widać w Ellie taką pewną bezwzględność, no bo ona też z jednej strony przeszła już na tyle dużo, że tego typu rzeczy pewnie nie robią powierzchownie, przynajmniej na niej wrażenia, ale gdzieś tam coś w środku się zmienia, coś dramatycznego i widać tę taką twardość, która coraz bardziej charakterystyczna dla niej się robi. I mam też takie poczucie, że cała ta opowieść jest nie tylko przemianą Joela, przemianą, która jest konieczna, ale jest też przemianą Ellie, która trochę z naiwnością jakąś wchodzi w ten świat, celebruje książeczkę z żartami, opowiada te żarty i przez chwilę oboje bohaterów mogą zapomnieć o tym okrucieństwie świata. My możemy się zaśmiać razem z nimi, ale to powraca bardzo, bardzo dobitnie i podejrzewam, że taki jest plan tej opowieści, że Joel mięknie z czasem, a Ellie staje się coraz twardsza, ale ci, którzy grali w grę, wiedzą, że to jest tylko pozorne. Podoba mi się ta zabawa z emocjami i ta zabawa z osobowością naszych bohaterów, ponieważ to nie jest zabawa, która została stworzona na potrzeby dramatyzmu, ale to jest zabawa, która została uzasadniona. To, jak oni się zachowują, to jest z jednej strony jest przewidywalne, to co oni robią, a z drugiej strony zaskakujące. Wiem, że to brzmi jak paradoks, ale wydaje mi się, że każde zachowanie naszych bohaterów, o ile nie jest przewidywalne, to jest uzasadnione. To jest coś, co jest niezwykle cenne w większości serialowych opowieści, zwłaszcza takich skupionych na zombie. Te zachowania są nieuzasadnione. Cały The Walking Dead, które stało się trochę kultowym dziełem i rozumiem, dlaczego stało się kultowym dziełem, oparte jest na ludzkich dramatach, natomiast te dramaty wielokrotnie nie są kompletnie uzasadnione. To znaczy, jeżeli twórcy serialu chcą, żeby doszło do jakiejś kłótni między bohaterami, bo te kłótnie są zarzewiem jakby całych opowieści w The Walking Dead, te konflikty w grupach, to To nagle, to wynikają bardzo często z tego, że ktoś zachowuje się nieadekwatnie do swoich poprzednich poczynań zupełnie. I dochodzi do sporu. Ktoś, kto był zupełnie spoko, nagle jest z nim problem. Więc to jest taki sposób budowania opowieści. W The Last of Us tego nie mamy. Nie ma postaci ewidentnie złych. Nawet jeżeli budujemy narrację wokół jakichś bohaterów, którzy są obok, którzy nagle się pojawiają, to raczej rozumiemy, że oni chcieliby być dobrzy, ale życie ich skłoniło do postępowania złego. Że gdzieś w głębi oni, nawet nie w głębi, gdzieś bardzo na powierzchni, oni mają dużo dobrych, pozytywnych cech, ale nie da rady, nie są w stanie się nimi posługiwać, nie są w stanie ich wysłuchać. Muszą postępować okrutnie, ponieważ taki jest świat. I takich to ukształtowało. I to jest kawał dobrej historii na razie. W kwestii moich przemyśleń na temat, to jest też tak, że dużo krytyki pojawiło się wobec tego serialu, oczywiście na skutek trzeciego odcinka. To jest, może nie jest zrozumiałe, ale wiem, z czego wynika. I trudno mi dzisiaj powiedzieć z perspektywy osoby, która dobrze się bawi od początku do końca w tym serialu, czy ewentualne pretensje wobec kolejnych odcinków The Last of Us, być może nawet wobec tego, wynikają z autentycznych, rzetelnych przemyśleń, czy już po prostu część osób ma negatywne skojarzenia i teraz każdy kolejny fragment opowieści będzie w nich te negatywne skojarzenia podbudowywał. Tak jak we mnie, każdy odcinek podbudowuje pozytywne skojarzenia i dostrzegam tam głównie zalety, tak ktoś, kto się mógł zniechęcić albo z różnych innych powodów. Ja nie mówię, że akurat trzeci, że każdy krytyk to dlatego, że trzeci odcinek był tam nie? Nietypowy. Tylko to chyba jest taka cecha, że jeżeli, znaczy jest taka część ludzkich potrzeb, że jeżeli coś polubimy i chcemy to nadal lubić, to dostrzegamy te pozytywy. Ktoś natomiast, jeżeli... Bardzo ciężko wyjść trochę poza siebie, nie? Poza tą swoją strefę komfortu. Ale to nieważne, to nie ma specjalnego znaczenia. Tak sobie tylko rozważam na spokojnie. I pozdrawiam Państwa i pozostawiam Was z tymi rozważaniami. I okazuje się, że pół godziny gadałem znowu ni stąd, ni zowąd. A wydawać by się mogło, że ten odcinek aż taki rozległy nie jest. No nic, potraktujcie to Państwo jako podcast i trzymajcie się ciepło. Pa, pa.